Zorganizujemy urodzinową niespodziankę dla mojego chłopaka.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
A więc jutro o 11:50 lecimy. Proszę.
But all will be okay.
Dziękuję.
I move on.
Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nieco innym filmem niż było to dotychczas, ponieważ będzie to vlog, ale po pierwsze będzie to vlog z kilku dni, a po drugie będzie to vlog, który będzie Wam pokazywał pewne wydarzenie, a dla mnie będzie, mam nadzieję, świetną pamiątką. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Zamysł jest ogólnie taki, że w tym vlogu zorganizujemy urodzinową niespodziankę dla mojego chłopaka. Dzisiaj mamy czwartek i ja właśnie jestem na etapie gromadzenia wszystkiego, dopinania wszystkiego. Poniedziałek z rana, bo myślę, że to będzie jakoś 10:00, wyjeżdżam i jadę do Poznania. Szymon o tym wie, natomiast wie on o tym, że jadę do Poznania i w tym Poznaniu będziemy po prostu przez cały tydzień, będziemy te urodziny świętować i tak dalej. Jednak nie wie on o tym, że przygotowałam dla niego pewną niespodziankę. Tą niespodzianką jest jego prezent, ale nie będzie to zwykły prezent, tylko będzie to wyjazd urodzinowy. Wtorek nad ranem mamy już lot i jest to lot do naszego domu, czyli do Chorwacji. Ja się długo zastanawiałam, co mogłabym mu dać w prezencie i stwierdziłam, że to jest taki prezent, który myślę, że będzie fajniejszy niż kolejna taka przysłowiowa pierdoła. Mam tutaj kopertę, którą Szymon dostanie. Co prawda tutaj jeszcze nakleję jakiś napis, a w środku są dwie kartki. I po pierwsze jest tutaj bilet, który zrobiłam w takiej formie. Jak możecie zobaczyć, tutaj jest napisane tylko w jakim terminie, skąd, czyli z lotniska i godzina naszego wylotu. Jednak w miejscu, do którego lecimy, są trzy kropki, ponieważ zamysł też jest taki, żeby Szymon dopiero na lotnisku domyślił się, albo zgadł, albo zobaczył, dokąd lecimy. Ja mu wcześniej nie chcę mówić, co prawda myślę, że może się gdzieś tam domyślać, natomiast taki jest mój zamysł, chcę to tak zrobić i mam nadzieję, że to tak wyjdzie, na pewno chcę też to nagrywać. A tutaj drugą rzeczą, którą przygotowałam, jest taka lista rzeczy, które musi zabrać. Ona jest bardziej też pod kątem tego, aby się domyślił, dokąd możemy jechać, bo zapisałam tutaj dowód osobisty, certyfikat szczepień, ubrania i bielizna na 3 dni, żeby też zaznaczyć, na ile jedziemy, kąpielówki, ponieważ Szymon jest fanem pływania, nieważne czy jest zimno czy nie, więc myślę, że tym razem, jeśli tylko będzie słońce, też sobie nie odpuści wejścia do morza. Ładowarka, okulary przeciwsłoneczne i napisałam tutaj dwa takie dodatkowe punkty, bo <laughs> zostało mi miejsce, więc zapisałam przeogromny uśmiech i dobry humor i nastawienie. Także tak wygląda ten zestaw, który powędruje do oklejonej koperty. Oprócz tego mam dla niego też album i z tym albumem była taka historia, że początkowo stwierdziłam, że zrobię sobie po prostu taki album pamiątkowy. Jednakże Później w trakcie jakichś tam rozmów Szymon napomknął, że kurczę, fajnie byłoby, żebyśmy sobie zrobili taki album ze wszystkimi naszymi historiami, powklejali tutaj wszystkie rzeczy i tak dalej. I wtedy mi się zaświeciła lampka i stwierdziłam, ok, to jest idealny moment, żeby coś takiego zrobić. I stworzyłam mu właśnie taki album, który opowiada naszą właściwie roczną już prawie historię. Powklejałam tutaj wszystko, wszystko poopisywałam, także mamy zdjęcia, mamy jakieś bilety, jakieś ususzone kwiaty, jest tutaj dosłownie, dosłownie wszystko, także to też zapakuję i myślę, że to dostanie dopiero w Zadarze na miejscu, jak będziemy w naszym hotelu. Także przede mną jeszcze trochę ogarniania, bo muszę się spakować, muszę właśnie dopakować i dorobić do końca te prezenty i mam nadzieję, że Szymon będzie zadowolony. Tutaj mam też taki napis, który planuję powycinać, a następnie nakleić na tę kopertę, żeby od razu było wiadomo, o co chodzi. No i pokażę Wam jeszcze z bliska moją pracę, czyli tutaj mamy właśnie list, który w głównej mierze będzie tym prezentem i on jest najważniejszy, a tutaj mamy listę pakowania, także tak to wygląda. Tutaj mamy też album. Ja też szczerze mówiąc już nie mogę się doczekać i odliczam do poniedziałku. Po pierwsze, że sama chcę wrócić właśnie do Zadaru, a po drugie, że ja nie umiem trzymać tajemnic i wiem już, że kilka razy prawie się wygadałam, chciałam się wygadać i na koniec ugryzłam się w język, bo po prostu jeśli coś dla mnie jest ekscytującego, to ja chcę się tym z wszystkimi podzielić, no ale tym razem z Szymonem nie mogłam, także już czekam na poniedziałek z niecierpliwością, żeby w końcu to z siebie wydusić po prawie miesiącu, właściwie po miesiącu, bo bilety z tego co pamiętam kupowałam 28 lutego, także to dla mnie naprawdę, naprawdę mega długo. No a ja się teraz biorę za wycinanie, przyklejanie i prezent będzie prawie gotowy.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia i dzisiaj będę mówić do Was trochę ciszej, żeby nikt nie usłyszał i nikt nie połapał się, co się tutaj dzieje. Jak możecie zobaczyć, ja jestem już w Poznaniu. Mamy poniedziałek, jest po godzinie 10 rano i ja miałam przyjechać dopiero dzisiaj po południu, natomiast wczoraj stwierdziłam, że lepiej przyjechać szybciej. Już tutaj się dzisiaj, tak właściwie wczoraj, przespałam No i dzisiaj rano wstałam i Szymon jest na zajęciach, więc ja mam przestrzeń i czas, żeby coś zorganizować. I ogólnie zamysł jest taki, że Szymon wróci około 13:30, 14:00 z uczelni i wtedy już wręczę mu ten prezent. Ja dzisiaj co prawda mam po południu zajęcia, ale stwierdziłam, że coś pokombinuję, żeby udało mi się to zrobić, bo chcę też mu dać to mimo wszystko w miarę jak najszybciej dzisiaj, żeby miał czas, żeby się jakkolwiek przygotować. Jeszcze zrobię taki mały update tego, jak to wszystko wygląda. A więc tutaj mamy kopertę z tym napisem, o którym mówiłam. Ja jej nie zaklejam, bo stwierdziłam, że będzie łatwiej się do niej dostać, więc wygląda ona tak. I tutaj jest prezent numer 2, czyli album, który też zapakowałam w ten sposób. Mam też na niego torbę prezentową, ale póki co po prostu leży to tak w walizce schowane. I wydaje mi się, że to dam mu dopiero w czwartek, jak wrócimy właśnie z Chorwacji. Także to raczej poczeka w domu, bo nie sądzę, żeby zmieściło mi się to w torbie. Wszystko jest gotowe, także czekam tylko już z niecierpliwością na to, aż wróci do domu. Także ja teraz lecę jeszcze ogarnąć nam tutaj pokój, przyszykować całą resztę i czekamy. Dobra, jest już po godzinie 13. Ja mam wszystko gotowe i siedzę i czekam już na Szymona i muszę przyznać, że jestem zestresowana. To raz, tak odrobinę, bo jakby wiem, że raczej się ucieszy, ale mimo wszystko to jest, wiecie, ten mały dreszczyk emocji, a dwa, że siedzę już naprawdę jak na szpilkach i cały czas odliczam i sprawdzam, która jest godzina, także nie mogę się doczekać. Dobra, Szymon właśnie mi napisał, że wchodzi do bloku, żebym otworzyła mu drzwi, bo zostawił mi klucze, także idziemy. Mówiliśmy, że będziemy jutro świętować twoje urodziny, to mam już dla ciebie dzisiaj prezent. Proszę.
Nie wiem, gdzie patrzeć. To jest jakiś voucher? Aha!
Sama go zrobiłam.
I na jakiej zasadzie to działa? To jest na Ryanaira czy jak? Czy, czekaj, czekaj, kurwa.
No nie, no to ja ci zrobiłam, żebyś miał taką kartkę.
Aha! Ja się nie nadaję, wybacz.
No nie, ale masz coś w środku jeszcze drugie.
Dobra. Mogę zajebiste, to podoba mi się.
Sama to wycinałam.
Patrzcie, patrzcie.
A więc jutro o 11:50 lecimy.
A gdzie?
Nie powiem ci, zobaczysz na lotnisku.
No nie denerwuj mnie. Ale do Polski?
Nie wiem.
Ale to jakiś trip, czy po prostu się przelecieć?
W sensie, no masz to napisane wszystko od 29 do 31.
30. I co, ja na zajęciach nie będę?
Nie. Tak, jest taki termin, żebyśmy centralnie twoje urodziny gdzieś świętowali.
Molto bene. Włochy.
Ale fajnie czy nie?
Włochy?
Nie powiem ci!
No to żenada.
Fajnie?
Zajebiście, no.
Opalimy się?
Nie wiem.
Skoro kąpielówki i dowód mi wystarczy, no to zastanawiam się między Gdańskiem a Sopotem. No nie wiem, stawiam na Włochy.
A ty nie miałeś robić spaghetti? Robisz tosty?
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a
Proszę.
Dziękuję.
year ago.
Popatrzcie tylko, jaką miałam niespodziankę, jak Szymon wrócił do domu. Przyniósł mi takie piękne tulipanki. Zastanawiam się tylko, czy wytrzymają do naszego powrotu do Poznania, ale mam nadzieję, że tak, bo są jeszcze złożone, więc powinny, bo są przepiękne i w pięknym różowym kolorze.
The past is where it stays, way back a year ago.
Ja potrzebuję jednego AirPodsa.
Trzymaj. Słuchajcie, Wika do mnie przyjechała. W sumie byliśmy w rozjeździe przez pół roku. Prawda? Prawda.
Półtorej tygodnia, ale
I teraz... No nie gadaj, no byliśmy na różnych Erasmusach. Teraz będę miał urodziny w tym tygodniu. I Wiktoria postanowiła mnie zaskoczyć. I dostałem bilet na jutro samolotowy. I gdzieś mnie wywozi.
voucher nawet.
Nie mam pojęcia gdzie.
To miałam zadać ci jedno pytanie.
No, słucham cię.
Czy wiesz, dokąd lecimy? Tak szczerze, szczerze.
Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że to jest jakieś, no domyślam się, że skoro ty kupowałaś ten bilet, no to będzie to jakieś cieplejsze miejsce niż Polska.
No.
Więc stawiam na jakieś Skandynawię.
Ale wiesz, czemu cię pytam?
Czemu mnie pytasz?
Ponieważ jak przyjechałeś do mnie na Dzień Kobiet,
Powiedziałem ci to miejsce.
to na biurku stał kalendarz. I dosłownie dzień przed twoim przyjazdem, bo wcześniej miałam tam zapisane w tych okienkach, że wyjazd czy coś takiego. A dzień przed twoim przyjazdem pisałam jakby miasto, do którego lecimy.
Pisałaś, gdzie jedziesz.
I ten kalendarz stał, bo wiesz, ten stojący na biurku.
No.
I on stał i ty przyjechałeś i ja się nie zczaiłam, bo jakby wiesz, no stał po prostu, stoi jak zawsze.
Nie dokończaj, nie jestem tak spostrzegawczy jak ty.
I ty Nie?
<laughs> Nie.
Bo wiesz co, ja miałam takie wrażenie, że ty podszedłeś do tego biurka i patrzyłeś na ten kalendarz i miałam takie, no nie, wie dokąd lecimy i przerzuciłam na kwiecień.
Nie no, ja jakby...
Dzień dobry, chciałabym Was przywitać i pożegnać jednocześnie w ostatnim dniu tego vloga. Za kilka minut wychodzimy na lotnisko, także ja kończę nagrywać tego vloga i zaczynam nagrywać vloga kolejnego, na którego Was serdecznie zapraszam, bo dopiero w tym drugim vlogu będzie się dużo działo, bo lecimy, Szymon się dowie dokąd. Ja jeszcze mu nie powiedziałam, gdzie lecimy. Jak widzicie, torby spakowane, tu jest moja torba, tu jest plecak Szymona, także jesteśmy gotowi. Żegnam się, dziękuję za oglądanie, zostawcie kciuka w górę i koniecznie wypatrujcie kolejnej części tego filmu.